Każda osoba jest wyjątkowa. Dzięki ZYTO możesz odkryć unikalne preferencje swojego ciała. Technologia ZYTO mierzy energetyczne reakcje organizmu, aby pomóc określić najlepsze opcje zdrowotne dla każdej osoby. Jak to działa? Podobnie jak technologia stosowana w wykrywaczu kłamstw, technologia ZYTO ustala odczyt bazowy, a następnie mierzy zmiany, gdy z oprogramowania ZYTO wprowadzane są elementy związane ze zdrowiem. Energetyczne reakcje organizmu są rejestrowane dla każdego unikalnego elementu za pomocą ZYTO Hand Cradle, czyli zatwierdzonego przez F D A urządzenia medycznego. Hand Cradle posiada sześć punktów kontaktowych, aby maksymalizować dokładność. Połączenie z Hand Cradle zostaje nawiązane, gdy skóra dotyka wszystkich sześciu czujników. Hand Cradle to całkowicie bezpieczny i nieinwazyjny sposób na zebranie różnorodnych informacji o organizmie. W połączeniu z Hand Cradle oprogramowanie ZYTO pozwala uzyskać cenne informacje na temat osobistego zdrowia. Obejmuje to podejmowanie decyzji, które suplementy stosować, które olejki eteryczne wybrać oraz inne informacje wspierające Twoją drogę do zdrowia. Aby dowiedzieć się więcej o tym, jak technologia ZYTO może pomóc Ci podejmować lepsze decyzje dotyczące zdrowia, odwiedź stronę zyto kropka com how.